Już tradycja, można powiedzieć. Kolejne 140 miejsc w ciągu najbliższych, no myślę maksymalnie 3 lat, ale może uda się wcześniej, bo dzisiaj jesteśmy na etapie kończenia procedur przetargowych dotyczących projektowania tych miejsc żłobkowych, tego nowego budynku, bo to chyba, tak się zastanawiam, pierwsza budowa od podstaw nowego budynku, bo do tej pory albo wykorzystywaliśmy budynki, w których było coś innego, bądź powiększaliśmy po prostu te miejsca, w których już te miejsca żłobkowe były. Dzisiaj budowa zupełnie nowego, 8 miesięcy projektowanie, później realizacja. Na dzisiaj mamy zabezpieczone około 6 milionów złotych na tą inwestycję, ale już dzisiaj wiemy, że nowe ministerstwo, nowy rząd pana Donalda Tuska chce podnieść to dofinansowanie, bo my jako samorządowcy zwracaliśmy uwagę, że gdy mówiono poprzednio, że to ma być około 100, znaczy około, że to ma być 100% tak naprawdę pieniędzy, które samorządom jest potrzeba na nowe miejsca żłobkowe, to tak naprawdę około 50-60%. Dzisiaj wiemy, że te dodatkowe środki mają do nas dopłynąć, także czekamy, ale ponieważ jest to dzięki uruchomieniu KPO, możemy już powoli realizować tą inwestycję i tak również właśnie u nas się dzieje. Widzimy, że ta jakościowa zmiana u nas, bo tak naprawdę u nas są ogromne zmiany, bo z 240 miejsc żłobkowych chyba w 2015 roku mamy dzisiaj prawie 600 takich miejsc. Wydaliśmy na to około 30 milionów złotych, a cały czas liczba oczekujących nie do końca się zmniejsza tak, jakbyśmy chcieli. Także to pokazuje, że dzisiaj po pierwsze dziadkowie są bardziej aktywni, a nie tylko chcą zajmować się swoimi wnukami, chcą się zajmować wnukami, ale aktywnie i wtedy, kiedy mogą, bo są przecież dłużej aktywni zawodowo i też nie mogą z nimi tyle spędzać wolnego czasu, ile by chcieli, a również rodziny dzisiaj na zupełnie inny sposób wyglądają, bo i mężczyzna, i kobieta chce się realizować zawodowo, chce być aktywny zawodowo, więc z tego pewnie wynika to większe zainteresowanie żłobkami, a my chcielibyśmy tym oczekiwaniom naszych mieszkańców sprostać. Trzeba pamiętać, że również jako gmina Sosnowiec dopłacamy do żłobków niepublicznych, przekazujemy naszym rodzicom, którzy sobie wybierają żłobek, do którego chcieliby posłać swoją pociechę. Dokładamy rocznie około 3,5 miliona złotych, to jest 500 złotych na jedno dziecko.